Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj się widzimy w kolejnym filmiku, a są to stylizacje na święta, na Wigilię 2024. Zostało parę dni do Wigilii, tak naprawdę dwa ostatnie jakieś dni na szybkie zakupy, jeśli potrzebujecie właśnie w coś się ubrać fajnego na Wigilię. Będą tu bardziej eleganckie stylizacje, czyli od satynowych sukienek, ale będą też i stylizacje ze sweterkami. Stylizacji będę miała 5 dzisiaj dla Was przygotowanych. Uważam, że jest to taka idealna liczba. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was na moje social media, czyli Instagram i TikTok. Tam do Was częściej się odzywam, choć ostatnio było mnie mniej, ponieważ miałam dużo nauki w szkole, ostatnie projekty, więc musicie mi to wybaczyć, ale już do Was wracam z świąteczno-sylwestrowym contentem. Dzisiaj jestem już po całym dniu, więc naprawdę musicie mi wybaczyć, że może nie wyglądam idealnie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Zachęcam Was właśnie do tej subskrypcji. Piszcie w komentarzach, czy lubicie taki content i która z tych stylizacji najbardziej Wam się spodoba. A my już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pierwszej stylizacji. Więc pierwszą stylizację zaczniemy sobie od takiego klasyczka, bym powiedziała, czyli koszuli i spodni garniturowych. Niektórzy mogą powiedzieć, że jak do pracy, ale właśnie tutaj mamy ten twist. Po pierwsze jest to satynowa koszula, czyli nie taka zwykła, nie taka typowa do pracy. Moja jest ogólnie z H&M-u i jak widzicie, ona jest taka troszeczkę bardziej oversize, nie jest ona opięta, co jest bardzo ważne w tej stylizacji, żeby właśnie nadać trochę takiego luzu, żeby jednak to nie było takie bardzo do pracy, żeby było to takie luźniejsze, bardziej casualowe. Jest przepiękna, ma przepiękny, granatowy, taki naprawdę szlachetny kolor. Ja ją kupiłam na promocji, w ogóle moja siostra mi ją w Danii kupiła na promocji, ale widziałam takie u nas w Polsce w przeróżnych kolorach, nie musi być granatowa, może być biała, czarna, bordowa by przepięknie wyglądała, uważam. Do tego mam na sobie garniturowe, granatowe spodnie. Jak widzicie, one znowu są oversize. Nie są to opięte spodnie, tylko takie bardzo oversize. Możecie założyć oczywiście krój, jaki Wam się najbardziej podoba. Ja jednak zachęcam Was do tych bardziej oversize'owych kroi. Naprawdę one świetnie wyglądają właśnie w połączeniu nawet i z trochę luźniejszą górą. Ona nie jest bardzo luźna, ona jest troszeczkę luźna, ale właśnie przez to, że tutaj założyłam pasek, który robi bardzo dużą robotę, ponieważ pokazuje nam, że jednak mamy tą talię, że nasza figura jest i dzięki temu mamy fajnie wyrównane ramiona z biodrami, ponieważ szerokie spodnie trochę nam poszerzają bioderka, Luźna koszula również, więc fajnie się nam robi taka figura w kształcie klepsydry. Pasek tutaj mam Loewe, pokazywałam go w moim haulu z Barcelony, do którego Was odsyłam. Spodnie mam z Bershki, również z jakiejś promocji, one są super, są mega luźne, bardzo długie, one są również w takie pasy. Zobaczycie to, myślę, na pewno z bliska, na przebitkach. Jak widzicie, postawiłam na monochromatyczny look, czyli granatowe, piękne spodnie i granatowo przepiękna właśnie taka satynowa koszula. Satyna jest również bardzo w modzie w tym roku. No i do tego właśnie postawiłam na brązowy pasek, ponieważ fajnie się on tutaj odznacza, fajnie łączy tą stylizację i ona jest dzięki temu taka lżejsza, nie jest taka ciężka, tylko jest właśnie taka fajna, lżejsza, naprawdę elegancka, idealna właśnie według mnie na taką okazję, również na firmową Wigilię mogłaby być fajna, więc jeśli jeszcze będziecie taką mieli, to na pewno myślę, że się przyda. To postawiłam na zwykłe beżowe kitten heels, mogą to być wyższe buty, mogą to być płaskie, to już zależy od Was, również fajnie będą wyglądały kozaczki, a że takie beżowe, zwykłe szpileczki naprawdę świetnie do tego pasują, właśnie najlepiej jak będą w szpic, żeby wystawały nam spod tych luźnych, fajnych spodni. Również możecie właśnie postawić na przykład na bortową koszulę czarne spodnie garniturowe, albo po prostu białą satynową koszulę i na przykład białe spodnie, czy kremowe, czy granatowe. Tu naprawdę jest wiele wariancji kolorystycznych, to zależy w czym Wy się dobrze czujecie, w jakim kolorze Wy siebie lubicie, ale naprawdę to jest taki mega wygodny, bezpieczny, przyjemny, myślę, outfit, bardzo wygodny, właśnie można się najeść. Kolejna stylizacja to jest coś, co ja będę chciała ubrać na moją Wigilię, a jest to przepiękna stylizacja w jasnych kolorach, bardzo elegancka, ale i przy tym wygodna i jednak taka domowa. Jest to fajne połączenie właśnie casual i takiego eleganckiego stylu. Zaczniemy sobie od góry, jest to biały golfik z Reserved, który kupiłam niedawno, wydaje mi się parę tygodni temu. On jest naprawdę co roku dostępny. Jest to przepiękny golfik z rękawkiem takim 1/3 może bardziej. Jest bardzo mięciutki, on jest chyba z wiskozy, o ile się nie mylę. Jest przepiękny, ma taki kremowy kolor, no i wygląda przepięknie, przepięknie wygląda na sylwetce. Jest bardzo wygodny, nie prześwituje i do tego ubrałam sobie najpiękniejszą spódnicę, którą już mogliście zobaczyć na moim kanale. A jest to piękna spódnica z Zary, rozkloszowana, taka beżowo-szara, taki bardzo jasny beż, wpadający w taki bardziej popielaty kolor. No jest przepiękna, jest taka ciężka, księżniczkowa, ona jak widzicie przepięknie zachowuje swoją strukturę. Ja jestem w niej na maksa zakochana, ona ma wysoki stan, ale ja sobie tutaj ten golfik zostawiłam na wierzchu, bo bardziej mi się tak podoba. Wpuszczony, to będzie dobra opcja dla niskich dziewczyn. Jeśli jesteście niskie, to radzę Wam wpuścić, bo to Wam optycznie wydłuży sylwetkę.
Ale jeśli jesteście wysokie, to możecie sobie spokojnie wypuścić, jeśli się Wam tak bardziej podoba. No mi się na maksa podoba. Znowu uważam, że te związane włosy tutaj nadają takiego pięknego, eleganckiego akcentu. Do tego również właśnie mam perełki, które uważam, że pięknie wyglądają. Ja bym do tego założyła duże też jakieś perełkowe kolczyki. Do tego znowu postawię na te beżowe szpileczki, bo one są idealne. To są naprawdę takie do wszystkiego pasujące kitten heels, które są z Zary. One naprawdę nie były drogie. Świetnie do tego założyć dużo bransoletek, bo tu mamy gołe ręce, pierścionki, jakieś duże kolczyki. I naprawdę jest to przepiękna stylizacja, która według mnie naprawdę robi robotę. Kolejna stylizacja, myślę, że taka dosyć łatwa do odtworzenia, ale jednak bardzo efektowna i wygodna i według mnie naprawdę idealna na taki dzień wigilijny z rodziną. I jest idealna i po domu, i kiedy idziecie gdzieś w gości. A zaczniemy sobie tutaj od pięknego kardiganu, który jest z H&M-u. Jest to jeden z moich ulubionych. On ma wiele różnych kolorów. Ja już go wielokrotnie pokazywałam na moim kanale. Jest on z H&M-u, ma taką fajną, miłą, jednak sztywną dzianinę. Ma złote, przepiękne guziczki w stylu Chanel, które przepięknie wyglądają, bardzo elegancko. On według mnie naprawdę wygląda bardzo drogo. Ma przepiękny właśnie taki krój, bo nie każdy jest taki ładny, a ten jest naprawdę wyjątkowo piękny. Ma sztuczne kieszenie, to nie są prawdziwe. I do tego ubrałam sobie piękną dzianinową spódniczkę, która jest z Zary. Ona jest z wełenką i znowu to jest idealna stylizacja, ponieważ spódniczka jest krótsza, sweterk jest bardzo grzeczny, wiecie, zakryty, długi rękaw, jest on trochę luźniejszy, właśnie fajnie jak będzie troszeczkę luźniejszy, będzie to fajnie wyglądać, fajny kontrast, bo pokazujemy nogi w spódniczce. Spódniczka również jest krótka, jednak jest ciepła, bo jest z wełenką i jednak jest taka dzianinowa, więc fajnie to wygląda. Wygląda to według mnie jak komplet. Bardzo prosta do odtworzenia, bo ja mam znowu sweterek i spódniczkę. Myślę, że każda z nas ma czarną spódniczkę w swojej szafie, a nawet jeśli nie jest ona sweterkowa, to i tak będzie świetnie wyglądać. A zawsze możecie taką kupić w właśnie Zarze, czy na Vinted, czy w jakiejkolwiek sieciówce. One są naprawdę bardzo popularne. I sweterek no naprawdę znajdziecie według mnie teraz na promocjach i na Vinted, i w H&M właśnie na promocjach. One co roku tam są od już, no myślę, że z 2 lat. W Zarze również takie są, więc naprawdę nie będzie to trudne, myślę, znalezienie jakiegoś swojego ulubionego. Ten jest naprawdę świetny. Ja również bardzo lubię jego długość, bo on jest taki dłuższy, więc dla niektórych może być babciowy. Dla mnie jest on super, taka kwintesencja elegancji, takiej Taki preppy look, ale w bardzo dobrym znaczeniu. Do tego ubrałam sobie czarne szpileczki na obcasie znowu Kitten Heels, które mam z Vinted, ale są one z Bershki. Takie lakierowane, naprawdę zwykłe czarne szpileczki będą świetnie do tego wyglądać. Również i te beżowe będą przepięknie wyglądać. Naprawdę tutaj już jest dowolność, beżowy Wam wydłużą nogi, czarne będą bardziej kontrastowały i pasowały tutaj. Albo jeszcze fajnie by wyglądały czarne zwykłe kozaki, wasze ulubione, one naprawdę będą świetnie tutaj wyglądać, czy na obcasie, czy płaskie, to już do waszego wyboru, ale kozaki również będą świetne, zwłaszcza jeśli może idziecie na dwór. Oczywiście rajstopy do tego. Ja bym postawiła na beżowe, ale czarne też będą ok, zwłaszcza jeśli będziecie w domu. Mi się ona bardzo, bardzo podoba. W tamtym roku zresztą miałam bardzo podobną. Dosłownie miałam związane włosy, ulizane. Właśnie miałam taki sweterek z guziczkami, tylko złoty i do tego taką złotawą spódniczkę i rajstopy. Więc no, jest to jeden z moich ulubionych, takich bezpiecznych, komfortowych outfitów na święta, czy na jakiekolwiek takie okazje. Jeśli będziecie słyszeć teraz jakieś głosy w tle, to bardzo Was przepraszam, ale nie jestem w stanie na to nic poradzić. Przedostatnia stylizacja, na maksa świąteczna, na maksa krzyczy Wigilia według mnie. No a jest to czerwona, piękna, satynowa sukienka, która jest z Zary. Ja ją kupiłam lato, ale wydaje mi się, że jeszcze powinna być ona dostępna. Postaram Wam się jakoś ją podlinkować, jeśli nie zapomnę. Przepiękna. Ja bym do niej właśnie miała rozpuszczone włosy. <laughs> Moje naprawdę nie są w najlepszym już stanie po całym dniu. Ale mam nadzieję, że widzicie moją koncepcję. Świetnie wygląda do tego i złoty, i czerwony. Jak macie jeszcze czerwone paznokcie, no to uważam, że naprawdę, no czerwony to jest kolor Wigilii. Wygląda przepięknie. Do tego czerwone usta, które w sumie mogłam pomalować. Według mnie wygląda to cudnie. No do tego oczywiście ubrałam beżowe szpileczki, które, tak jak mówię, pasują do każdej z tej stylizacji. No wyglądają przepięknie. Jest to już taka bardziej elegancka stylizacja, no bo mamy tutaj piękną, długą, satynową, czerwoną sukienkę. No według mnie jest przepiękna, bardzo lubię jej krój, jest bardzo wygodna, ona też nie ma nigdzie suwaków, nigdzie się jej nie zapina, po prostu przez głowę ją zakładamy, co jest na maksa wygodne. Myślę, że w domu nie powinno Wam być zimno, a mówię na dwór jakiś płaszczyk, ale zawsze do tego można ubrać sobie na przykład jakąś marynarkę, czy jakiś kardigan po domu, no ale uważam, że sukienka robi robotę, no i nie ma co jej zakrywać. Znowu perełki, ja bym postawiła w ogóle w święta, perełki to jest dla mnie idealna biżuteria. Bardzo mi się kojarzy właśnie tak szlachetnie, elegancko. Chciałam Wam pokazać, jak to się prezentuje z czerwoną pomadką. No naprawdę, według mnie to robi totalną robotę. Do tego brązowy, jakiś złoty makijaż, perełka, czerwone usta. No i według mnie wygląda to bombowo. Naprawdę Aż się zaczęłam zastanawiać, czy ja tego nie ubiorę. I ostatnia stylizacja, myślę, że jedna z takich najbardziej casualowych, a mimo wszystko bardzo eleganckich. Według mnie naprawdę dobra stylizacja na Wigilię, zwłaszcza jeśli, nie wiem, nie stroicie się, nie czujecie takiej potrzeby, albo nie wiem, na kolejny dzień świąt, wiecie, to nie musi być tylko na Wigilię, może to być na kolejne dni świąt. Ogólnie jest to fajna, właśnie taka elegancka, bardzo prosta, wygodna stylizacja. A mam na sobie taki sweterek z Reserved, a on jest naprawdę wygodny, uwielbiam go. W tym roku go kupiłam, on powinien jeszcze być na stronie, jak i stacjonarnie. Jeszcze jest taki brudny, różowy kolor. Jest to taki a la polo, taki sweterkowy splot, ma przepiękny beżowo-kremowy kolor, idealny krój. No jest idealny, on też nie jest drogi, on chyba kosztuje 99 zł. Nie wiem, co ma w składzie, no jakieś tam sztuczne materiały raczej, ale jest naprawdę milutki, bardzo ciepły i ja na przykład bardzo takie lubię. Jest też taki rozciągliwy, no naprawdę ma idealną długość, nie jest za krótki, nie jest za długi. Uwielbiam go. Do tego mam białe garniturowe spodnie, które mam z Zary. One też są świetne, naprawdę świetnie tutaj wszędzie leżą. No są bardzo wygodne, mają idealną długość. Są to takie już bardziej straight legi, są bardziej tutaj opinające, a dalej są po prostu proste. Tylko znowu mam moje beżowe szpileczki Kitten Heels z Zary. No i uważam, że jest to również bardzo prosta stylizacja do odtworzenia, no bo białe spodnie garniturowe, czy nawet i beżowe, do tego właśnie taki sweterek w taki splot, myślę, że naprawdę większość z nas ma w swojej szafie coś takiego. Jest to taki bardzo klasyczny krój sweterka, beżowe szpileczki, również bardzo klasyczna rzecz. Po domu wiadomo, mogą to być kapcie czy baletki, wcale nie muszą być szpilki, mogą być nawet kozaki na dwór. No uwielbiam tego typu stylizację, zwłaszcza że jest bardzo prosta do odtworzenia, efektowna i wygląda prze, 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 przepięknie. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał, a jeśli tak, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dobijamy do 1000 subów. Naprawdę jesteśmy już bliżej niż dalej. Ja bym Wam chciała życzyć wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, choć jeszcze się zobaczymy, żebyście odpoczęli w tym czasie, najedli się i spędzili ten czas z najbliższymi. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Napiszcie w komentarzu, która z tych stylizacji jest Waszą ulubioną, bo ja tak szczerze w tej chwili nie jestem w stanie zdecydować, bo każda mi się naprawdę bardzo podoba. To świetne stylizacje, no jestem w każdej zakochana. Mam nadzieję, że Wy też. Mam nadzieję, że umiliłam Wam ten czas. My się widzimy w kolejnym filmiku za tydzień. No i buziaczki. Pa, pa!